Siemaneczko, witajcie! Chcę wam życzyć życzenia noworoczne. Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, radości. No i co tu jeszcze by mówić? Brak muzyki w tle. <laughs> Nie no, tak na serio to wszystkiego najlepszego w nowym roku wam życzę, moi kochani. Wybaczcie, że tak dawno nie miałem live'ów. Postaram się to jakoś nadrobić, kurczę. Także no. I będziemy robić wielką zadymę na tych live'ach, co nie? A jak? No to... No to tego. Dawno nie nagrywałem się. Ale miazga. Przed chwilą gdzieś trzy razy się przejęzyczyłem, jak coś nagrywałem. <laughs> Dobra, jeszcze raz. Mam nadzieję, że... że jeszcze mnie pamiętacie. No nic, życzę wam tam zajebistego dzionka i... i Sylwestrixa. No hej, cześć!